Hejo! Witam Was serdecznie. Dzisiaj chcę Wam pokazać e, torbę. E, torbę sto procent handmade. <laughs> E, zrobiłam ją od samego początku sama. Jest to torebka mm, świąteczna. Taka o. Em, zrobiłam ją z papieru kraftowego A trzy. Tutaj jest jeszcze ozdobiona y, gesso, a ta przednia strona jest właśnie taka cała e, ozdobiona, natomiast na tyły już nie. Sznureczki też doklejałam sama. Y, mamy tutaj papier ozdobny, wytłoczony. Widać te wytłoczenia tu i tu. E, potem jest koronka, jedna, druga, juta. Tekturka od Craftuli wyembosowana na biało. No i e, poinsencje, które zrobiłam też sama, e, z środeczkami, e, <laughs> takimi świecącymi. No i kwiatuchy są y, przemalowane jeszcze y, farbką akrylową, taką błyszczącą, y, którą kupiłam kiedyś z Action. Tym razem jest złota, na kartce świątecznej widzieliście srebrną. Tym razem poinsencje są na złoto wykończone, tak żeby się mieniły. No i mamy jeszcze e, gwiazdeczki. Taki ciąg tutaj tworzą. No mam nadzieję, że Betty, do której ta torebusia wędruje, będzie zadowolona i jej się, jej się spodoba. Do tego jeszcze zrobiłam Betty albumik, ale ten albumik na razie wędruje jako inspiracja do sklepiku Gosi, także tutaj widzicie tylko okładkę, zajawkę, natomiast zachęcam Was do, do obserwacji właśnie, obserwowania, tak się chyba mówi, <laughs> profilu sklepiku Gosi. Myślę, że on się pojawi tam niedługo, natomiast mi się podoba ten album tak bardzo, <laughs> że sobie zrobię taki sam. Albo no podobny, no wiadomo, że nie taki sam, ale sobie zrobię podobny. Także jeśli chcecie, wolicie czekać, to <laughs> u mnie też coś podobnego będzie, bo mi się strasznie podoba. A mam trochę zdjęć z wakacji w podobnych klimatach, w podobnych kolorach. Także będzie się działo! <laughs> Myślę, że to wszystko już na dzisiaj. Nie będę Wam pokazywać tej torebuni jakoś bardzo z bliska, no chyba że zrobię zdjęcia i Wam zaraz wrzucę. Może to nie jest głupi pomysł. <laughs> A tymczasem trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję, że tutaj jesteście. Trzymajcie się. Pa, pa!